Siema. Dziś pokażę wam, jak zrobić klona w Sony Vegasie. Potrzebne będą do tego dwa klipy. Tu jestem ja i tutaj też jestem ja. Przenosimy ten klip na dół, ten przenosimy nad ten. Ważne, żeby film został nagrany bez poruszenia kamerą i najlepiej bez y, wyłą- wyłączania jej. Później można sobie uciąć, y, poprzycinać i tak dalej. Naciskamy Event Pan Cop. Naciskamy Mask. Jeżeli tej pozycji nie mamy, to pewnie jest ona zakryta. Wybieramy pióro i zaznaczamy y, obszar, który chcemy zamaskować. O, mamy. Zamykamy. No i zobaczymy, czy to wyszło już, czy jeszcze nie. Czy jeszcze coś musimy zrobić. Nadchodzi jeden. No i nadchodzi drugi. Mamy klonowanie. Bardzo łatwe. Dziękuję bardzo za oglądanie.